Hrzech przez chwilę patrzył się na Janulca, był bardzo przerażony. Nagle zobaczył, że z Janulcem zaczęło się dziać coś dziwnego. Janulec zaczął się cały trząść, tak bez powodu. Trząsł się tak mocno, że aż zesrał się w gacie. Po chwili Janulec wyparował, pozostawiając po sobie tajemniczą kartkę. Po zniknięciu jegomościa wszystko powróciło do normy. Matam Jarzaj dalej był w tej samej pozycji, dalej był trupem. Hrzech zauważył tę kartkę, podniósł ją i przeczytał. Było tam napisane, że dusza Matama Jarzaja jest przetrzymywana i aby ją uwolnić, trzeba spłacić okup, który wynosił 3 peso meksykańskie. Hrzech się zdziwił, nie wiedział, jak ma zdobyć tak dużą sumę pieniędzy. Racja, wziął kredyt, by zabić Janulca, ale Hrzech nawet nie zdawał sobie z tego sprawy, więc pomyślał, że dobrym pomysłem będzie wezwanie szamana i przeprowadzenie rytuału, aby odzyskać jego duszę. Hrzech się zastanawiał, gdzie takiego obłąkańca może znaleźć. Jedyne, na co wpadł, to to, że musi teraz iść do Lewnienia i napić się legendarnego Obinimbera. Pomyślał, że w ten sposób rozwiąże problem utraconej duszy i tak zrobił. Hrzech wyruszył do Lewnienia. Gdy tam się znalazł, ujrzał pustkę. Usiadł przy blacie i zadzwonił w dzwonek. Z dala dało się usłyszeć donośny kobiecy głos mówiący, że zaraz przyjdzie. Po chwili weszła. Dzigulec zdziwiła się na widok Hrzecha, a ten idiota się uśmiechał jak kretyn, nie odrywając wzroku od Dzigulca. Dzigulec oparła się o blat i spytała, co podać. Ten zasraniec odpowiedział, że chce się napić Obinimbera. Dzigulec podała jego cenę, wynosiła aż 50 złotych. Hrzech się złapał za głowę. Powiedział, że tyle nie ma, więc Dzigulec spojrzała na przybłędę i zaczęła się z niego śmiać. Po chwili przestała, Hrzech głęboko westchnął. Przyszło mu do głowy, że może Dzigulec zna jakiegoś gorącego szamana w okolicy, więc ją spytał. Dzigulec spojrzała na niego tak, jakby nie wiedziała, o czym ten łajdak gada.